Dobra, zaczynamy naszą zabawę z Randonautiką. Mamy pierwszą lokalizację, która gdzieś tutaj nam zginęła. Zaraz ją okręcę. Nie jest to daleko, gdzieś tam w okolicy pięciu kilometrów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, pozostaje nam, nie pozostaje nam nic innego jak ruszać. Ten kolega, nie wiem czy go widać, będzie filmował. Jak zajedziemy na miejsce, przejdziemy sobie w tryb nocny. Na razie ruszamy w drogę. Będziesz filmował drogę? Dobra. Jest z nami świnka Pepa, także nic nam nie grozi. Dobra, jedziemy. Prawdę mówiąc, zastanawiam się, co tam znajdziemy. Eee, krąży po internecie cała masa filmów mniej lub bardziej wiarygodnych eee, związanych z tą aplikacją. Tak naprawdę eee, to jest nasza pierwsza wyprawa. Jeżeli znajdziemy coś, co ma jakikolwiek sens, to zobaczymy, może uda nam się eee, kontynuować te nagrania. Na tą chwilę nie mam pojęcia, co tam znajdziemy. Podobno Randonautica czyta w myślach. <laughs> Przekonamy się. Mam nadzieję, że nikomu nie będzie przeszkadzało to, że sobie zapalę. Jak ktoś nie pali, no to najbliższe pięć minut proszę nie oddychać. Dziwne jest to, że e, aplikacja znalazła miejsce, które jest tak blisko. E, skłamałbym, gdybym powiedział, że to jest lokalizacja, której nie znam. Byłem tam, nie wiem, niejednokrotnie na pewno i e, nie znalazłem tam nic szczególnego. Także trzymajcie się krzeseł, zobaczymy, co tam się dzieje.
Właśnie, panie Piotrze,
Za czterysta metrów skręć w lewo.
to jest pierwsza nasza taka wyprawa. Na następną trzeba być lepiej przygotowany.
Skręć w lewo. Za osiemset metrów skręć w lewo.
To nas prowadzi w teren zabudowany. Albo strasznie blisko terenu zabudowanego. Eee, kurde, no nie wiem. Szczerze mówiąc, nie liczę, że znajdziemy cokolwiek, co jest jakieś, nie wiem, przerażające, tajemnicze czy cokolwiek.
Idź w lewo.
Skręcamy w lewo. Pepa, trzymaj się.
Za osiemset metrów skręć w prawo.
To jest pole. To jest tak naprawdę... Wygląda jak miejsce przy ulicy.
Tak jest.
Czarny kot to jest... To nam źle wróży. Nie zapuszczamy się yy, gdzieś jakimś terenowym autem, jedziemy moją starą, wierną laguną. Kurde. Hmm. Zatrzymamy się tam przy tej głównej drodze. Głównej drodze. To jest polna droga. To jest polna droga. Cel jest tak naprawdę za zakrętem. Jest to na tyle uczęszczane miejsce, że tam nawet stoi jakiś samochód. <laughs> Zakładam, że nie są tutaj w tym samym celu co my.
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Mhm. Coś mi się wydaje, że nasza pierwsza lokalizacja to będzie jedna wielka lipa. Zostawimy tutaj auto. Trzymaj kamerę, ja wezmę telefon.
Okej.
Przejechałem pięć kilometrów, żeby postawić nas w kałuży. No więc dobra. Jestem na tyle zrelaksowany, że zabieram kawę.
Okay. Czekaj, wezmę tą latarkę.
No ja mam w plecaku w razie czego, ale weź. Daj kamerę.
Już daję.
Nie wiem, na ile to widać. Lokalizacja tak naprawdę pole kukurydzy. Jeżeli nie doprowadzi nas to do jakiejś dzikiej kukurydzy, no to nie wydaje mi się, że może być tutaj coś strasznego. Będziesz kręcił?
To, to, to.
Biorę kawę, biorę telefon, idziemy. Do celu mamy tak naprawdę dwieście dwadzieścia metrów. Super, no kukurydzy normalnie. Ale zobacz, jaki mamy zajebisty zachód słońca. Drugą, jedyną dziwną i nietypową rzeczą jest tak naprawdę ten samochód. E, tak naprawdę nie ma tutaj nic groźnego. Jeżeli nie ma nic zwłok, no to po prostu auto.
Byś się teraz zdziwił. <laughs>
<laughs> No, zdziwiłbym się na maksa. Zobacz. Mamy sto osiemdziesiąt metrów i po prawej stronie jest coś, co e, miejmy nadzieję będzie ciekawe. Z racji tego, że jest to tak blisko, e, spróbujemy sobie zrobić jeszcze, nie wiem, z dwie, trzy lokalizacje. E, na razie podchodzę do tego dosyć sceptycznie i jakoś nie wierzę w to, że czytająca w myślach aplikacja doprowadzi Was do czegoś strasznego.
Stary, tutaj nic kompletnie nie ma. Zobacz, tam są zabudowania. Ulica jedzie pociąg.
Tu jest linia kolejowa biegnąca na Oborniki i Piłę.
No. Szczerze mówiąc, to prędzej spodziewałbym się tutaj dzika niż... Kurwa, dzik. I to jest <laughs> jedyne, co, jedyne, co może mnie tu zaskoczyć, to będzie dzik.
Lochy, lochy.
Wasze zdrowie. Dobra, jesteśmy tak naprawdę dziewięćdziesiąt metrów od celu. I oprócz tego, że gdzieś tam chyba... Nie. Nawet traktor nie jeździ po tym polu.
Ale jedzie samochód po tym polu.
No chyba.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Surprise.
Takie bardzo miejsce na uboczu. Dobra, mamy trochę bardziej przejrzysty widok, ale dalej nic, co mogłoby uchodzić za coś szczególnego. Tam siedzą jacyś ludzie?
No to wygląda.
Nie. Czekaj. No i to jest gdzieś tutaj. Miejsce docelowe jest po prawej stronie. Po prawej stronie to jest tak naprawdę niewiele. Nie za bardzo jest tam jak dojść. Nie chcę komuś wmaszerować na pole. Dobra. Na razie. Poczekaj. Przezorny zawsze ubezpieczony. Schowam telefon w razie, gdyby trzeba było jakoś nagle wiać. Teraz zobaczcie ekwipunek eksploratorów. Kolega absolutnie nieprzygotowany.
Tak jest.
A ja mam plecak z liceum i stare adidasy. I kawę, bo bez tego ani rusz. Dobra, no jesteśmy na skraju tak naprawdę jakiegoś pola. Zaczyna się ściemniać. I szczerze mówiąc, masz tą latarkę w razie czego przy sobie masz.
Mam, mam.
My stoimy tam gdzieś w okolicy tych drzew, także do samochodu przez pole nie mamy daleko. Chodzimy po jakichś kniejach. Wiesz, co będzie śmieszne? Jak ktoś będzie tutaj i zada nam pytanie, czego my tu szukamy. A my szukamy absolutnie tak naprawdę niczego. I nawet nie umiałbym się nawet nie umiałbym odpowiedzieć. Widzisz coś? Poświeć tutaj. Kuźwa, trzeba się przełączyć na ten, na noktowizor powoli chyba. Nie, tam dupa, ja nic nie widzę. Oprócz komarów. No, stare rury od odkurzacza. Zabranie tej kawy tak naprawdę wcale nie pomaga w niczym.
Domek.
Domek. Dziwne. Coś ta randonautica średnio czyta w myślach. Na razie obskoczyliśmy cały ten teren i nie ma tutaj nic szczególnego. Liście. Kurde, coraz gorzej widać, wiesz? Opuszczona chatka w lesie. <laughs> Kot. Znowu czarny. Tak naprawdę mapa pokazała nam miejsce na środku tego pola. Tu. Gdzieś. E, no, przejdziemy po prostu przez środek tego pola. Nie wiem, czy tak do końca wolno, ale przejdziemy szybko najwyżej.
No jeżeli nie znajdziemy tutaj zwłok, no to raczej nic ciekawego nas tu nie czeka. Chyba coś mam, chodź. Masz latarkę?
Martwy jelenia.
Tak. Zaświeć. Jestem przekonany, że to właśnie to mieliśmy znaleźć. Czyli jednak, wybierając lokalizację, właśnie o tym dokładnie myślałem. O tym, żeby znaleźć kupkę siana w szczerym polu. Dobra. Ta lokalizacja jest spalona, więc co tu dużo mówić. Po prostu stąd spadamy, bo zaczynają ciąć komary. Wrócimy w momencie, jak dojdziemy do auta.